Pierwsza przygoda z Berlingą na... A kolejne Berlingo.
What is this?
Water kebab.
Water kebab?
Yes.
Co mówisz? Ty, ale no z Berlingo to nie jesteśmy wcale dalej. <clears throat> Daj na chwilę, chodźcie, wam coś pokażę. Tam macie ziomka, na którego centralnie z rynny leci, tutaj jak się przyjrzycie. Na samochód, więc jakby chciał wejść, to nie ma ciekawie. A tam tutaj gdzieś jest Berlingo. I z tego co widzę, to sytuacja z rynną może być podobna. Dobra?
Bordo benim.
Opuszczamy właśnie hotel, jak możecie zobaczyć, pogoda trafiła nam się cudowna. Odpukać nie mieliśmy dzisiaj w planach odwiedzić plaży. Do Ankary mamy jakieś 10,5 godziny, ale po drodze robimy długi stop w Kapadocji. Oczywiście o ile pogoda dopisze, chociaż myślę, że tam nie będzie lało. A w Ankarze widzimy się z przyjacielem Kirilla, który nas jutro będzie cały dzień oprowadzał po tym mieście. Mieliśmy jakiegoś takiego dziwnego farta, że po tym jak nas wymoczyło w trakcie przeparkowywania samochodu i pakowania się do środka, bo widzieliście na początku jak padało, dosłownie minęło z 7 minut i pokaż teraz jak wygląda pogoda. Dosłownie jakaś mrzawka tylko została, więc jakbyśmy dłużej siedzieli na śniadaniu, to pewnie siedzielibyśmy teraz sushi. Pierwsza przygoda z Berlingą na... Chyba kolejne Berlingo. To jest w ogóle, słuchajcie, jakaś dziupla Berlingo, bo na tych kilku kilometrach mieliśmy chyba z 15 sztuk, a z naszym jest pierwszy problem. Tam możecie zobaczyć takie w miarę duże jeziorko. I tak przejechałem przez nie ze prędkością jakieś 10 na godzinę, ale tu się menda. A nie, to...
A,
Wiesz co, brakuje wkręta.
to weź to zawiń do czegoś.
Właśnie nie mam do czego tego zawinąć, brakuje wkręta. Płyniemy.
Mi się wydaje, że dojedzie. To nie spada na...
No ludzie. No wiesz co, nawet jak to wciągnę, to się Dobra, dawaj.
No. Jedziemy dalej.
Taka ciekawostka na temat tureckich dróg. U nas co jakiś czas możecie zobaczyć ołtarzyki na przykład z kaskiem motocyklisty na krzyżu, a w Turcji co kilkadziesiąt, kilkanaście kilometrów są takie bardzo wysokie słupy, tak 10-15 metrów, coś w tym stylu. I na nich są takie platformy, na których są wraki samochodów, które się rozbiły i obok tych właśnie samochodów na tych słupach są na przykład znaki w stylu nie jeździ po alkoholu, uważaj na drodze i tak dalej, i tak dalej.
Teraz się toczy pod górę 10 na godzinę.
Typowa Turcja.
Ale niesamowite, jak się zmienił krajobraz, bo w sumie wyjechaliśmy z tego miasta jakieś z 20-30 minut temu. Widzieliście z wczoraj, jak te góry wyglądały. Wszystkie były takie gołe, surowe. Wszędzie mogły spaść kamienie. Pokaż krówki. Wyjechaliśmy z miasta i całkowita zmiana krajobrazu. Tutaj wręcz wygląda to jak z jakiejś bajki. Powiem wam, że jak sobie tutaj tak jadę przez te tereny i przez te góry, to w sumie nie żałuję tej Gruzji. Z Kirillem doszliśmy do takiego wniosku, bo jak z niej wyjeżdżaliśmy, czuliśmy troszeczkę taki niedosyt, wiecie, no bo jednak planowaliśmy tam przez te góry przejechać, spędzić tam jakieś 3-4 dni, może coś w namiotach, bo samochody, które tam wypożyczacie terenowe, są bardzo często wyposażone w namioty dachowe. I właśnie wyjeżdżając mieliśmy wrażenie, że czegoś takiego nie zrealizowaliśmy, że znowu wjedziemy na autostradę w Turcji, że na tym w sumie, wiecie, no skończy się wycieczka, później Bałkany, Polska i do widzenia. Ale patrząc na to wszystko, nic w sumie nie straciliśmy. Pokaż. I od razu mówię, Gruzję na 100% jeszcze nadrobimy. Przejeżdżaliśmy właśnie obok miejscowości Merkan, bo kierujemy się, tak jak mówiłem, w stronę Kapadocji i słuchajcie, była taka sama kontrola wojska, jakie mogliście, to znaczy nie mogliście zobaczyć, bo tego nagrywać nie można. Jakie są na przykład na Ukrainie przy wjeździe do dużych miast, co nie ukrywam, bardzo nas zaskoczyło, bo Turcja chyba nie jest w stanie jakiejś aktywnej wojny z nikim. A poza tym jesteśmy już, no powiedziałbym, w okolicach centrum kraju. Naprawdę duża ciekawostka, bo normalnie był cały taki punkt otoczony zasiekami, zaporami, w środku stali uzbrojeni żołnierze i ściągali samochody. I co najbardziej mnie zaskoczyło w tym wszystkim, to że ściągali tureckie samochody, a jak zobaczyli, że my mamy polskie rejestracje, to kazali nam jechać bez kontroli. Zatrzymaliśmy się, gościu tylko podszedł, spojrzał na blachę, machnął ręką i jedziemy dalej. A wracając do wycieczki, mamy 50 km prosto, raz na jakieś 100-130 km trafia się zakręt, zjazd i za jakieś 4 godziny powinniśmy być już w Kapadocji. Niesamowicie wyglądają te pustkowe, po których teraz jedziemy, a ja muszę szybko sprawdzić, czy nam się maska nie otworzyła. Nie było żadnego dźwięku, ale jakoś tak dziwnie to wyglądało przez moment, a niestety z kabiny nie widać.
Ty, a weź zobacz, czy ty nogą tu nie kopnąłeś, bo tu jest taka czerwona wajcha od otwierania.
Jak patrzę na nią, to nie ma szans, żebym tam dotknął.
Pokaż. Mówię, no ale już jest dobrze zamknięta. Patrzcie na to tutaj. A tutaj w ogóle są jakieś owoce wysypane. Nie wiem, ale jest pełno nasionek. Kiri ma chwilowego bana na pety, zaraz wam coś pokażę. Nie wiem, czy to będzie widać, ale jakimś cudem udało mu się zmieścić peta, jak mu wypadł z ręki, tutaj w tą szczelinę przy ręcznym hamulcu. Odpukać na tyle płytko wpadł, że udało się go zalać wodą, ale to by była przygoda, jakby trzeba było gasić gdzieś Berlinga, jakby to gdzieś tam serio głębiej zawędrowało. Zrobiliśmy szybkiego stopa przy drodze i śmieszne wrażenie, jak się oglądało dużo takich spaghetti westernów, bo powiem wam, że to tutaj okolice tak od ostatnich powiedzmy 200 kilometrów strasznie mi się właśnie kojarzą z tymi filmami z Eastwoodem. One nie są takie amerykańskie, bo wiecie, te spaghetti westerny kręcili we Włoszech, nie? Ale co jakiś czas jak właśnie się rozglądam przez szyby, to przypominają mi się te wszystkie stare filmy, które oglądałem za dzieciaka. Zaczęliśmy się trochę ścigać z czasem, bo według nawigacji do Kapadocji mamy dojechać 10 minut po zachodzie słońca. Bardzo chciałbym urwać te 10 minut, a i być jak najszybciej. I to, co wam wcześniej mówiłem o kontrolach wojska po drodze. Ta pierwsza kontrola, okazuje się, nie była odosobniona. Byliśmy zatrzymani łącznie chyba z 4 czy 5 razy. Kilka razy sprawdzali nam dokumenty, kilka razy musieliśmy czekać, aż nie przepuszczą dalej tira. Nie mam w ogóle pojęcia, z czego to wynika. No i też w jednym miejscu zgubiliśmy zjazd niestety, co kosztowało nas jakieś 15 minut drogi. Ale odpukać, droga jest prosta, droga jest płaska, nie wiem dlaczego ten gościu jedzie kurwa poboczem. Jest jedna rzecz, która, powiem wam, mnie tak wybitnie irytuje na tureckich drogach i nie tylko tureckich, bo to samo było na Ukrainie. Ja nie mam pojęcia, kto w ogóle wpadł na taki pomysł. Pokaż, jak ta droga wygląda. Dobra.
Macie normalną drogę, no u nas by to praktycznie podchodziło pod ekspresówkę, jakąś autostradkę. I oni na takiej drodze co kilka kilometrów robią nagle ograniczenie do 50 na godzinę, bo ktoś, gdzie macie tutaj same pola naokoło, ja rozumiem, jak to by było na środku jakiejś wioski. Macie same pola naokoło i ktoś przez środek takiej drogi robi przejście dla pieszych, wyrwę w barierce i ograniczenie do 50 na odcinku jakieś tam 500 metrów. Później dalej możecie sobie jechać tyle, ile tam pozwalają na to znaki, nie? Ale dla mnie już po kilkuset, w sumie po kilkuset, po kilku tysiącach kilometrów, które właściwie przejechaliśmy po Turcji, na dłuższą metę to się robi tak wkurzające, bo nie wiecie też na przykład, bo policja sobie lubi wybierać co jakiś czas takie przejście, żeby stanąć sobie za nim centralnie z fotoradarem jakoś skitrana w krzakach. Więc to niestety nie jest przepis, który można traktować jako martwy. Podobnie zresztą z fotoradarami. Jeszcze jedna ważna ciekawostka na temat dróg w Turcji, jeżeli będziecie planowali kiedykolwiek przyjechać tutaj samochodem, co wam naprawdę polecam, bo widoki rekompensują wszystko, nawet tych kierowców, stany dróg w niektórych miejsc, czy te debilne przepisy, które sobie lubią tutaj, wiecie, co jakiś czas zastosować. W poradnikach na temat jeżdżenia po Turcji samochodem natknąłem się na taki zapis, że tutaj osoba wjeżdżająca na rondo ma na nim pierwszeństwo, czyli w ogóle odwrotnie niż to, do czego jesteśmy przyzwyczajeni w Polsce. I ten, kto to pisał, chyba nigdy wcześniej nie był w Turcji, bo tutaj są dwa rodzaje rond. Jedne takie, jakie my doskonale znamy, one mamy je w centrum miast, czy na przykład przy jakichś zjazdach z autostrady i tak dalej, i tak dalej. I tam obowiązują takie same zasady, jakie obowiązują u nas w Polsce. Czyli jeżeli chcecie wjechać na rondo, musicie poczekać, aż to rondo się zwolni i tak dalej. Macie jeszcze jeden rodzaj, tylko nie nazwałbym tego do końca rondem. Jeżeli jest taka droga jak teraz, tak, po której jedziemy, to mniej więcej jest takie 5-10 kilometrów jest przygotowane miejsce do zawracania. I ono teoretycznie przypomina rondo, bo jest to takie kółko, które można objechać. I tam jako osoba wjeżdżająca, z racji tego, że po prostu jedziecie rozpędzeni, wiecie, dwupasmową drogą, macie pierwszeństwo nad osobą, która czeka na to, żeby na przykład sobie zawrócić. Dlatego jeżeli będziecie jeździli, na przykład wjedziecie do pierwszego miasta, czyli na przykład, nie wiem, przykładowo od granicy to będzie Stambuł, to wyrzućcie z głowy tą informację, że wjeżdżając na rondo będziecie mieli pierwszeństwo. Do celu zostało 77 km. I taką ciekawostkę wam teraz sprzedam. Jeżeli będziecie chcieli się dowiedzieć, za ile zajdzie słońce, nie będziecie mieli dostępu do internetu i to jest wyjątkowo skuteczna metoda, musicie wyciągnąć rękę w taki sposób mniej więcej zgiętą, no, na długość waszego ramienia. To, że ktoś ma mniejszą dłoń czy większą, nie ma znaczenia, bo ma jednocześnie pewnie proporcjonalnie krótsze ramię. I to, ile palców nad horyzontem znajduje się słońce, pozwala wam określić, za ile minut ono zajdzie. W naszym przypadku jest to 45 minut. Mamy 75 76 km do celu. Jest godzina 19:16. Jak sprawdzałem w Google, to słońce schowa się o 25. Więc biorąc pod uwagę to, jak dużym marzeniem dla mnie było zobaczenie, wiecie, na stówę kojarzycie z TikToka te wszystkie filmy, gdzie te balony na gorące powietrze latają, są takie piękne formacje skalne i tak dalej, i tak dalej. I od czasu, kiedy zobaczyłem to pierwszy raz, strasznie chciałem zobaczyć zachód słońca po prostu w tym miejscu. Więc życzcie szczęścia, żebyśmy się wyrobili, bo chcę wam go też strasznie pokazać.
You tried with me so many times. You're crying out behind the smiles. And I can see right through the lights. Yeah. And what we had is dead inside. Yeah. You're acting like it's still alive. And you still wanna make it right. Yeah. I know, but I've been.
Słońce niestety coraz szybciej zbliża się do horyzontu. Patrząc na to, ile kilometrów nam zostało, myślę, że będziemy idealnie na styk.
I can see it. I've been the hardest to love. It's hard to let me go. Yeah. And I can feel it, I can feel it. I don't feel it anymore.
Tam w ogóle jest... Ty, tam jest całe miasto wykute w tej górze, widzicie to?
The house I bought is not
Czekaj, co?
Zobacz, weź daj zbliżenie na tą górę, tam jest całe miasto na tej górze.
Ej, faktycznie.
Yeah. Don't regret the day we met. Don't forget the time we spent. Forget that we're in different beds. I know.
Niestety, jak możecie zobaczyć po kolorze nieba, spóźniliśmy się dosłownie jakieś centymetry. No i w życiu niestety czasami tak bywa, że przyjeżdżacie na zachód po tym, jak słońce już dawno zajdzie. Ale myślę, że trzeba pamiętać o tym, że jutro też jest dzień i że jutro znowu pojawi się słońce. A to potraktować jako powód, żeby tutaj kiedyś jeszcze raz wrócić. No, a korzystając z tego, że już tu jesteśmy, pojedziemy teraz kawałeczek od tego punktu widokowego zobaczyć miasto, które jest po części zbudowane w skale, po części w niej wykute. Tutaj w ogóle jest jakieś wejście w jakąś sztolnię.
Patykami.
Weźmy nagraj. Wiecie, co mnie w sumie bawi troszeczkę w tej całej sytuacji? Bo z zachodami słońca jest taka historia, że właściwie każdy metr, który jesteście nad poziomem morza, sprawia, że to słońce dla was zejdzie troszeczkę później. I my naprawdę jesteśmy strasznie wysoko. To miasto pod nami to jest co najmniej kilkaset metrów przewyższenia. Gdyby ten punkt widokowy był dosłownie 60 metrów wyżej, bo tyle jest mniej więcej potrzebne, żeby zachód słońca dla obserwatora, który jest wyżej, no, był opóźniony około minutę, to byśmy zdążyli. Nie mogliśmy podjechać dalej, bo jest tu szlaban. Musimy zapytać się pana, czy możemy tutaj w ogóle wejść do środka. It's like museum?
Hotel.
Hotel. Różnych rzeczy się spodziewałem, ale nie spodziewałem się tego, że zastaniemy szlaban. Dobra, szlabanu jeszcze bym się spodziewał, bo mogli to przerobić na jakieś muzeum, ale za chuj się nie spodziewałem, że przerobili całe miasto w skale na hotel, do którego niestety nie można sobie tak po prostu wejść, żeby pozwiedzać. Ja zawsze mówię, że nic się nie dzieje bez przyczyny. Bo przysięgam wam, że gdybyśmy przyjechali na ten punkt widokowy, który przed chwilą widzieliście, ja bym tam zobaczył zachód słońca, taki w pełnej okazałości, to ja bym się tak poczuł krajobrazowo zaspokojony, że na stówę byśmy pojechali chwilę później do Ankary. Ale powiem wam, jakiś taki niedosyt żeśmy czuli, że tak mówimy, dobra, ta Ankara nie ucieknie i tak już jest ciemno. Chodźcie, zjemy coś jak ludzie, a nie po drodze znowu w jakimś kebabie, w którym będą chcieli nas skroić na aparat. I zjechaliśmy tutaj do miasteczka, które jest położone pod... W sumie to, co tutaj widzicie u góry, to jest końcóweczka tego miasta w skale, na którym byliśmy. I powiem, że miasto robi niesamowite wrażenie, a restauracja jeszcze lepsze, szczególnie jak czujecie tutaj wszędzie na ulicach zapach tego, co się stąd wydobywa.
Jak oceniasz miejsce?
Dobrze.
Po drodze trafiliśmy na maszynę, która praży pestki dyni. Szkoda, że nie możecie poczuć zapachu, który się z niej wydobywa. Właśnie dobrze, dobrze, że nagrywasz. Na Ukrainie, powiem wam, nie było tak wielkich tych wszystkich bezdomnych dzikich psów, a tu normalnie to jest co, kaga?
Nie wiem, co to jest.
Kagal? Jakoś one się tak nazywają?
Krowa.
Chyba przy wielkości konia.
Nie wygląda jak lawa.
Kebab.
A, jest lawa.
This kebab.
What is this?
This water kebab.
Water kebab?
Yes.
Ah.
Pilav. Ürgüp pen. This beef, garlic, tomato, red pepper, green pepper. Go.
Looks nice.
Go, go, come. Kuş peşine. Video?
Huh?
Video? Okay. This hummus.
Salad, yogurt and spice salad.
Powiem wam, że trochę się boję, bo jak ostatni raz zobaczyłem coś takiego w tureckiej knajpie, to popłynąłem k***a na 1000 złotych.
This mince meat is Turkish kıymalı.
But
Turkish pide.
okej, perfect. Thank you. Szybkie słowo o cenach. Tego nie zamawialiśmy. To chyba dostaliśmy za darmo, tak mi się wydaje. To kosztowało 33 zł. A to dalej wchodzi w skład przystawek. Frytki paradoksalnie są zajebiście drogie, bo frytki, ten talerzyk tutaj kosztował 18 zł. Więc musicie sobie zrównoważyć. Pizza, frytki, pizza, frytki. Oho, pan niesie resztę.
Dobra, to raczej naprawdę na 2000, jak nie więcej.
O Jezu. Patrzcie, jaka sztacheta.
Sorry.
Ha, yap bunu.
Ah.
Bir de buraya, bir de buraya, bir de sağdakine.
Okay. Okay, okay.
Perfect. Thank you.
You're welcome. Okay.
Super.
Enjoy your meal.
Thank you very much.
You're welcome.
Biorąc pod uwagę ceny, które widziałem w menu i to, co dostaliśmy w zamian, to wychodzę z taką teorią, że dzisiaj oni próbują się troszeczkę odkupić i usunąć troszeczkę tego złego wrażenia, które nam zostało po tamtej restauracji w Stambule, bo jest naprawdę cudownie, a za wszystko chyba wyjdzie, tak jak liczyłem, 150 zł?
Że 150?
Ale ciekawe, co to będzie, bo nic nie zamawialiśmy.
Za 1000?
W sensie powinniśmy skończyć na tym, co przed chwilą widzieliście na stole. Pan zaobserwował mnie na Instagramie i na TikToku i myślę, że chyba wpadnie zaraz jakiś prezent od firmy. O.
No właśnie mówiłam, żeby nie
No ty zawsze masz rację.
Ja nie wiem.
Thank you. Check please. To do tego?
To do tego, tak. To musisz rozdzielić. Ja widziałam filmik, jak on <laughs> to robił.
Mhm.
I to musisz na to.
To co? To zaczynasz czy zacząć?
Niech Ruzia pokaże, bo ja nie mam pojęcia, co tu się dzieje.
No w sensie ja nie jestem ekspertem, ale ja zrobię po prostu, nie wiem.
Wiesz co, myślę, że to nie jest to, bo to się tak nie otwiera, można to po prostu położyć tak.
Nie otwierać, po prostu tak, z góry położyć.
A to jest zimne? To jest lód jakiś?
Wiesz co, ja w ogóle nie mam pojęcia, co to
A weź daj na mnie.
Czy ser?
jest.
Ale to są te cudowne tureckie lody. Okej? To są te tureckie lody, one nie są takie jak te nasze europejskie, na stówę kojarzycie je z wakacji. One mają, z tego co się orientuję, taką domieszkę, to jest chyba guma guar, coś w tym stylu, przez co one są dużo bardziej ciągliwe. A za wszystko, co widzieliście na talerzach, wyszło 170 zł. Więc na trzy osoby, biorąc pod uwagę to, jak się najedliśmy, jakiej jakości było jedzenie, myślę, że super cena. No i szczególnie, że jesteśmy w bardzo turystycznym miejscu, chyba ciężko, myślę, w promieniu kilkuset kilometrów o bardziej turystyczne miejsce, a większość rejestracji jest albo turecka, rosyjska, albo kazachska. Zajebiście.
Bardzo dobre. Dobra, jesz. Wszystko.
Czekaj, tylko czemu to jest 45 zł?
Bo tu masz za sztukę, nie? Ewidentnie. Co zamówiłeś?
Zamówiłem po jednym wszystkiego na spróbowanie. No, wy już nie chcecie, to ja się jeszcze...
Tak od ciebie wezmę. Z tym plecakiem. Z tym plecaczkiem śmiesznie wygląda. Czy
Za taki zestawik zapłaciłem 18 zł. Wiecie, co to jest? To jest pasta pistacjowa, ale ona jest wymieszana z tym takim mlecznym sosem, który często na baklawą ją marynują. Wiecie, co mam na myśli. Faktycznie to jest najlepsze. Patrzcie, jakie tu są duże kawałki pistacji w tym.
Mhm. No. To jest najlepsze.
Mhm.
And I can see it, I can see it. I've been the hardest to love. You're trying to let me go. Yeah, and I can feel it, I can feel it.